Bonjour! <laughs> Cześć wszystkim, ktokolwiek może to oglądać. Słuchajcie, chciałam się z wami podzielić tym, gdzie dzisiaj trafiłam, bo chyba sama do końca nie wierzę, z racji tego, że sytuacja była bardzo niepewna. W każdym razie zaczynam dzisiaj pieszą pielgrzymkę do Santiago de Compostela w Hiszpanii. Trasa zaczyna się we Francji, w Saint-Jean-Pied-de-Port i ma 800 km, 550 mil na nóżkach. Z tym oto leciutkim 10-kilogramowym plecakiem. I z tego, co się wczoraj udało mi zorientować, dzisiejszy dzień jest jednym z najtrudniejszych podczas całej trasy z racji tego, że jest największe wzniesienie terenu. Dzisiaj jest do przejścia 27 km, ale jest praktycznie cały czas pod górkę, bo jesteśmy w Pirenejach. W każdym razie no, widoki są przecudne, tak jak widać. I jeżeli tak będzie, jak jest do tej pory, to będzie pięknie. Okej. Tak więc pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia. Pa, pa!